Cześć Natalia.
Cześć Agnieszko, witajcie.
Dobry, dzień dobry. Witamy z kawką, herbatką. I dzisiaj chcemy porozmawiać o byciu wolnym. Jak to brzmi? Bycie wolnym. Co to znaczy być wolnym? Czy to ma coś wspólnego z poczuciem wolności? No właśnie, może ja powiem, z czym mi się to kojarzy. Przede wszystkim kojarzy mi się z wartością, tak? Czyli mamy w życiu jakieś wartości, czasem mamy je, bo nam się wydaje, że to są nasze wartości, a czasem je odkrywamy chwilę później. Dla mnie wartość, <clears throat> wolność, nazwana wolnością, jest bardzo, bardzo istotna. I kiedyś nie rozumiałam, czy u mnie w życiu zawodowym to jest brak pokory, czy to jest właśnie poczucie wolności, które jest u mnie bardzo silne i bardzo naturalne. Taka cienka czerwona linia, słuchałam bardzo mocno tego świata zewnętrznego, co on mi podpowiadał i, i tłumiłam gdzieś tam w sobie to swoje właśnie słowo wolność, które po prostu dudniło jak Freedom u George'a Michaela, super genialna piosenka, mega energetyczna, bardzo ją lubię. Ale dzisiaj wiem, że ta wolność i poczucie wolności po pierwsze kojarzy mi się z tym, żeby odważać się być sobą w różnych sytuacjach niekomfortowych, czyli kiedy chcemy komuś o czymś powiedzieć, kiedy chcemy zareagować jakoś, kiedy chcemy zachować się jakoś, tak? My w myślach wiemy jak, ale brakuje odwagi, mówię tu przez swój pryzmat i przez pryzmat moich klientów, że no ja chcę, przygotowuję się, nastawiam, a później wychodzi jak wychodzi, tak? Wychodzi jak zwykle albo wychodzi inaczej niż bym chciała, bo brakuje tej odwagi. Ja to mocno łączę z poczuciem wolności. Jeśli czuję się wolna, to akceptuję siebie, tak? Lubię siebie, chociaż staram się i pracuję nad sobą. To nie znaczy, że uważam, że jestem super narcystycznie fajna, tylko mam takie poczucie, że wiem, co jest moją słabą stroną, co mocną, pracuję nad tym, ale, ale jestem okej. Tak? Akceptuję siebie. Wtedy to poczucie wolności się zwiększa. Łączę jeszcze poczucie wolności, oprócz tego, że odważam się być sobą w różnych sytuacjach trudnych, niekomfortowych, to jeszcze z uzależnieniami kojarzy mi się właśnie ta wolność. Czyli ktoś, kto nie krytykuje tu, broń Boże, nikogo, kto, nie wiem, pali regularnie, pije drinki, czy tam, nie wiem, co jeszcze robi, może pije herbatę albo kawę, może to też jest, może to my też jesteśmy uzależnione od naszej kawki, nie? Ale są uzależnienia i uzależnienia. Dla mnie na przykład takim bardzo y, y, symbolicznym namieszaniem w tym poczuciu wolności jest właśnie palenie papierosów. Tak mi się kojarzy. Był taki, taki okres w moim życiu, że ja sobie podpalałam i właśnie cały czas przy każdym pociągnięciu tego papierosa miałam poczucie winy, że ja to robię. Normalnie palacze tego nie mają, więc ja miałam coś, coś nie tak było ze mną, ale to właśnie było w kontrze z moim poczuciem wolności i z tym, że zawsze chciałam słuchać siebie. Czasem tłumimy ten, ten nasz głos wewnętrzny, nawet jeżeli on jest rozsądny i mądry, no bo tak łatwiej, nie? Bo tak inni robią, bo coś tam. Idziemy w wymówki, idziemy w masę, idziemy w to, co mówią media i tak dalej. Natomiast jak się odważymy posłuchać siebie i będziemy pielęgnować to poczucie wolności, to zauważymy, że nikt ani nic nas nie odwiedzie od tego, co my chcemy tak naprawdę gdzieś tam z głębi serca osiągnąć, zmienić. Każde czekanie na fajkę, żeby wyjść zapalić, jest odbieraniem tym poczu- tego poczucia wolności. Ja to tak rozumiem. Ja oczywiście, tak jak powiedziałam, nie hejtuję palaczy, tak? Każdy ma indywidualną historię. Natomiast tak mi się kojarzy i mówię to też przez pryzmat swojego doświadczenia, ponieważ chciałam być wolna i to było dla mnie ważniejsze. Stwierdziłam, że to popalanie sobie od czasu do czasu jest kompletnie bez sensu, tak? Nie układa mi się w algorytm. Tyle. A jak u ciebie?
Mhm.
Jak to u ciebie jest?
Co dla mnie w ogóle... Um, pierwsza myśl, jaka jest bycie wolnym, to kojarzy mi się ze skrzydłami. Mówię, co myślę.
O, pięknie.
<laughs> Ja jestem w ogóle osobą, która uwielbia latać. Ja w ogóle uwielbiałam zawsze, jak to mówili, bujać w obłokach. Oni tak do mnie, no weź już przestań bujać w obłokach. Ja to byłam marzyciel od samego początku. Stwierdziłam, że muszę teraz coś dopowiedzieć, czyli ma-, marzyciel, który realizuje swoje marzenia, bo to jest różnica być marzycielem, dyzio, a tym, co jednak...
Dyzio marzyciel, też mi się skojarzył.
No, więc ja mówię, zawsze muszę poprostować, że marzyciel, który spełnia i realizuje te marzenia. I to, dla mnie to jest bycie wolnym pod, jakby, pod tym względem, że robię wtedy, kiedy, robię to, co chcę, kiedy chcę, tak? Kiedy mam na to ochotę. Oczywiście to nie jest tak, że mam, jestem kapryśna, <laughs> bo to wtedy znowu ludzie właśnie, że brak pokory i tak dalej. Nie, ja po prostu nigdy nie lubiłam mieć szefa nad sobą. Ja to zrozumiałam po latach pracowania na etatach, na różnych innych tam rzeczach. Nie, że nie lubię współpracować, bo współpraca jak najbardziej, tylko zawsze musiałam, musiałam być pod żądaniami kogoś, pod zasadami kogoś, które nie zawsze były w moich zasadach, czyli mój kręgosłup moralny, który zaczął się wtedy bardzo mocno kształtować, bardzo często mówiłam nie. I to nie powodowało właśnie, że miałam poczucie wolności, że nikt mi nic nie każe. Ja taka jedna z sytuacji, które były kiedyś, to jak była praca no, w różnych tam właśnie dziedzinach takich muzycznych nie, i sytuacja, kiedy nie podpisałam jeszcze, znaczy podpisałam chyba nawet jedną umowę tym, tak, między pracodawcą, wszystko dobrze, zaczynamy, jest wrzesień, bo to pracowałam wtedy w szkole, jednej takiej z moich e, dziedzin i nagle coś nie zagrało i jedno z zasad nie powiedzieli nam na początku, tylko właśnie w połowie września, w czym ja jako młody nauczyciel powiedziałam, że się z tym nie zgadzam. Bo tam było pytanie, czy ktoś ma jakiś sprzeciw.
Mhm.
Ja mówię, ja. I taka cisza się rozniosła po sali. On mówi, a co pani się nie podoba? Ja mówię, ta zasada. Ona jest wbrew mnie. I szkoda, że pan dyrektor mi wcześniej o tym nie powiedział, ponieważ gdybym wiedziała wcześniej, to bym nie podpisała umowy. Więc w związku z tym ja panu mówię, że ona mi nie odpowiada i nie będę się do niej e, jakby odnosić, odniosła.
Stosować.
Stosować, dokładnie. I to nie było taka, że nie wiem, e, zasady typu o ósmej zaczynamy, takie podstawowe. Nie, to było coś, co wiązało się um, z takimi ocenianiami, tak, czyli ocena wychowanie, e, ocena za wychowanie, takie właśnie techniczne. Ja zaprzeczyłam, powiedziałam, że ocena to jest ocena za przedmiot, a wychowanie, czyli ocena za zachowanie, to jest ocena za zachowanie. Nie łączymy tego i ja nigdy tego nie robiłam i powiedziałam nie. No, było, wybuchło takie zamieszanie, próbowali na mnie wywrzeć, że taka jest zasada i ja muszę tego tolerować, to ja wtedy powiedziałam, panie dyrektorze, to w takim razie składam wypowiedzenie, ponieważ to jest wbrew mnie. Nie będę tego robiła. Nie złożyłam wypowiedzenia, bo dyrektor się nagiął, powiedział dobrze, bo nie miał <laughs> nauczyciela, nie wiem, ale to mimo że było mi niewygodnie na zasadzie stracę, nie wiem, pracę, bo wtedy tak, bo to były początki, to wiesz co, takie poczułam się, zaczęłam się czuć taka wolna, że ja mówię, jakie jest moje zdanie. I to nie, nie wykorzystywałam często, ale jeżeli coś było wbrew naszym, moim zasadom, byłam taka odważna i powiedziałam, nie zgadzam się, szanuję państwa decyzję, szanuję wasze tutaj to, co chcecie wykonać, ale ja pod tych punktami się nie podpiszę, więc musimy się po prostu rozstać. Ja to mówiłam bardzo spokojnie, dojrzale, co też było dla mnie wyczynem, bo ja wtedy pokory nie miałam na początku, a potem ją nabrałam i dla mnie to się wiązało z poczuciem bycia wolnym. I uzmysłowiłam sobie, że ja po prostu nie mogę mieć szefa, który mi <laughs> mówi, co mam robić.
Mhm.
I powiem ci, że odbierana byłam różnie, ale czułam się naprawdę, Agnieszka, wolna.
Mhm.
Że mogłam sobie wybierać to, co było w moim kręgosłupie i to, co chcę w życiu zrobić.
Mhm.
Więc jakby to jest moje poczucie wolności.
Ja ci wierzę, ja ci wierzę i ja też należę do grona osób, dla których w ogóle, gdybyśmy miały robić sobie różne narzędzia, ćwiczenia z wartości życiowych, to wśród tych najważniejszych pojawiłaby się wolność. Natomiast chcę też jakby powiedzieć do grupy ludzi, którzy tego nie mają. Czyli są też osoby, które nigdy nie wymienią wśród najważniejszych wartości życiowych tej wolności. I to też jest absolutnie okej. To znaczy, że to nie jest dla nich najważniejsza wartość, tak?
I to znaczy, że dla nich ważne jest to, żeby właśnie być pod skrzydłami kogoś, bo wtedy mają jasne ramy yy, i wtedy czują się bezpiecznie. Na przykład nazywają wtedy wartość poczuciem bezpieczeństwa. I chcemy też powiedzieć, że z jednej strony są osoby, które mają tą wartość wolność i ona jest według nas bardzo ważna i potrzebna, ale są też osoby, które tego nie mają jako główna wartość i to też jest okej, bo potrzebni są jedni i drudzy, tak jak są potrzebni liderzy i żołnierze, tak? Osoby, które będą wykonywać pewną pracę i osoby, które będą zarządzać tymi ludźmi, więc jak najbardziej ta wolność, no właśnie, Natalii kojarzy się z tym właśnie, no też bycie sobą, prawda, bo ty nie zrobiłaś nic wbrew sobie. Czym innym jest, no pracujemy dla kogoś, to zawsze będziemy musieli trochę zrezygnować z siebie i dostosować się do pewnych reguł i o ile te reguły właśnie nie wchodzą w jakieś nasze wartości, to jest okej, tak? Bo tak też się współpracuje z każdym innym człowiekiem. Ale kiedy nagle nasz szef każe nam robić coś wbrew nam, no to ja też się z tym nie godzę. Nie? Ja po prostu też się, też się z tym nie godzę i wtedy chciałam powiedzieć jeszcze jedną rzecz, że być może u niektórych słuchaczy jest tak, że to poczucie wolności jest ważne, ale boicie się o tym mówić, bo na przykład z tym, z czym często się spotykam, dlaczego siedzisz w piątek o osiemnastej w biurze? No bo szef mi kazał. A dlaczego się na to godzisz? Nie masz innych planów? No nie, no właśnie mam i wiem, że mąż będzie zły, bo znowu nie dotrzymam słowa i tak dalej, i tak dalej, nie? Postaw na szali, co tutaj tracisz, co tutaj tracisz, co tu możesz zyskać, a co tu możesz zyskać. Naprawdę zachęcam do takiej refleksji, zważenia sobie wartości, co robimy, kiedy naginamy się dla pracy, dla szefa. Tutaj absolutnie nie idźcie na barykady od razu, nie? Nie strajkujcie, natomiast chodzi o to, że jeżeli dla was jednak ważniejsze jest to życie prywatne i ten partner i, i dzieci, czy ktoś jeszcze inny, przyjaciele, to nie zawalajcie tej sfery prywatnej, bo bardzo często nie wiecie o tym, że nikt wam pomnika w pracy nie postawi za to, że siedzicie w piątek do dwudziestej czy do dwudziestej trzeciej kosztem swojego życia, nazwę to celowo kosztem swojego życia, poświęcając się, a jak dokopujesz się do tego, dlaczego jeszcze to robisz, tak, no bo boję się szefa, no bo mi kazał, no bo, no bo, no bo, to dochodzi do tego, no bo boję się, że mnie zwolni, nie? I bardzo często właśnie to, co ty powiedziałaś, tego się boimy jako ludzie, no ale a jak cię zwolnią, to co się stanie takiego, nie?
Mhm.
Dlaczego boicie się tego, że was zwolnią i to was ogranicza i wciska was w jakieś pudełko, które jest coraz bardziej ciasne? Jeżeli tak się dzieje, to warto się zastanowić, czy ja chcę w ogóle w tym pudełku być, nie?
Ale o budowaniu nastawienia, jak z niego wyjść i, i czy chcę z niego wyjść, myślę, że zrobimy osobny odcinek, bo to też jest taki temat, nie, który warto pokontynuować. Natomiast słuchajcie siebie, słuchajcie siebie. Jeśli takie sytuacje są sporadyczne, to jak najbardziej można się nagiąć, ale jeżeli one są częste, ja się często źle czuję i tracę, traci na tym moja rodzina i moje przyjaźnie, to warto się zastanowić, czy ja jednak tego poczucia wolności nie mam i nie potrzebuję.
I to jest jeszcze kolejna rzecz, bo padnie pytanie, ale i co to znaczy bycie wolnym? No znowu, bycie wolnym dla każdego znaczy zupełnie co innego. Macie tu dwa przykłady. Agnieszka ma swoje właśnie wyobrażenie wolności, ja mam swoje i wy będziecie mieli swoje i to jest dobre. Weź kartkę, weź długopis i napisz, co to dla ciebie znaczy bycie wolnym.
Mhm.
I po prostu nie zastanawiaj się, a zleć po prostu z góry na dół, potem sobie to przeczytaj i zobacz obraz siebie, ale takie faktycznie nie czy wypada, czy nie. Zlikwidujcie wszystkie możliwe dodatki. Ja chcę być wolna i moje poczucie wolności to. Naprawdę dużo wtedy to pomoże, bo wtedy w ogóle to, co na papierze moim zdaniem, to, to wtedy jest takie czarno na białym. To nie jest już powiedziane, tylko jest czarno na białym, nie? Więc nie bójcie się tego zrobić, bo myślę, że nie ma idealnego dnia na to. Na pewno nie wczoraj, jutro też się nie ma co zastanawiać. Zrób to teraz. Minuta pięć i zobaczysz, co to jest. O czym one tam gadają z tą wolnością? Bo twoja wolność, na, uważam, że jest jedną z takich czynników, że poczujesz się po prostu spokojnie, nie?
Tak jest. I z tym Was zostawiamy. Kolejny raz zachęcamy Was do tego, żebyście nas śledzili na naszych kanałach, na YouTubie, TikToku, Spotify'u, Facebooku, Instagramie i żebyście nas lajkowali, polubiali, subskrybowali i udostępniali oraz pisali o swoich tematach ważnych, tak żebyśmy miały o czym rozmawiać. Dziękuję bardzo za dzisiaj
Dokładnie.
i do zobaczenia.
Dziękuję, Agnieszka.
Dzięki.
Do zobaczenia za tydzień.